Wyjechali na ta właściwą drogę.
Dokładnie. Ja już mówię, nie będę wam pokazywał, bo tyle razy pokazywałem, a Robert mówi, nie wytrzymasz. <laughs> To są moje buty. W teren przygotowane. A Robert się dopiero przebiera. A to co chcemy wam pokazać, jak zawsze, czyli nierówno droga i brama Gór Sowich, przez którą za chwilę będziemy przejeżdżać. Od razu pozdro dla Artura z Kaniowa, który oglądając ten film już chyba w domu jest, stwierdził, że Dolny Śląsk jest zarypiaszczy, także to nie są moje słowa, to są słowa Artura. Także pozdro, Artur, my lecimy. 27 czerwiec 2025. Mamy krótki wypad, praktycznie dwuipółdniowy, ale będzie grubo. Temat sztolniowy. Przed nami Góry Sowie, pasmo Gór Sowich. Tam kryją się tajemnice, tam są przygody. My jedziemy po te przygody. Pozdrawiamy chłopaków sztolniowców i pozdrawiamy ekipę urbeksowo-pałacową z Podzamcza, czyli Milenę i Marcina. Na razie temat zamknięty, bo jak widzicie, już puściła przyroda na całego. Także my do dziury dzisiaj. I takie krótkie info. I to nie jest stary film, bo to jest nowy film. Data podano. I to nie jest jakieś tam chwalenie się czy coś, po prostu jedziemy po nowe przygody. Pozdro dla całej mojej ekipy. A kto jest w tej ekipie, to wszyscy wiedzą. Lecimy. Jest ciepło. 20 ile, Robert?
1.
21. A godzina dopiero 9. Po 9?
Pół do prawie.
Pół do czego?
10.
Pół do 10, no. To będzie ciężki temat dzisiaj przerobić jeszcze jutro. Okej. Lecimy dalej. Pozdro dla wszystkich moich oglądaczy, przepraszam, oglądaczek, oglądaczy. A my lecimy dalej.
Oczywiście będą relacje z terenu krótkie. No i oczywiście w przyszłości filmiki. A, zarypiaste niebo, patrzcie. Do zaś, siemka.